Witamy w truskawce.
Hejka, jestem Bryska.
No hejka, dawaj pyska. Co tam się znowu dzieje?
Gapi się na mnie.
Ta Barbie co się garbi? Nie tylko ona, tamta też.
Się zakochany,
No coś ty, to przez cukier dzisiaj w promocji, ale nic ci nie zrobi. Raczej.
a jednak mnie goni.
No to nogę trzeba podłożyć.
Plastik też jest łatwopalny,
Ostro, tak lubię. Tylko uważaj, bo to ostatni na sklepie.
a sprawiłeś, że przygasła.
O, i nie mamy też masła. Też było w promocji.
Och, jak jest mi przykro.
Dziewczyno, wiesz, co tu się działo? To była druga bitwa pod Grunwaldem.
Żał ciał.
To jeszcze nic, musisz zobaczyć karpia, jak mamy na Wigilię. Czasem coś nawet nagram i wrzucę na relację.
Widzę na I G.
Obserwujesz mnie? No przynajmniej ty. Jak chcesz, to mam jeszcze jeden pod ladą.
Nie zostanie po mnie nic.
A co ja idiotka mam na czole napisane? Jeszcze na zapleczu sobie skitrałam.